Pewnego dnia, jak mówi legenda, wybuchł ogromny pożar lasu. Wszystkie zwierzęta, przerażone i przygnębione, obserwowały bezradnie tę klęskę żywiołową. Ruszył się tylko mały koliber. Poleciał po wodę i nabrał kilka kropli do dziobka, żeby polać ogień. Po pewnej chwili pancernik, rozdrażniony jego śmiechu wartymi poczynaniami, powiedział: Ty, koliber, zwariowałeś? Myślisz, że tymi kroplami wody ugasisz pożar? W każdym razie, odpowiedział koliber, robię to, co do mnie należy. To jest mój wkład.